Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z LSPDFR, kolejny patrol. Dzisiaj rozpoczynamy na drodze stanowej.
Citizens reporting an 11351, units respond code 3.
Oho. Na drodze stanowej i jesteśmy oczywiście między Paleto Bay a Fortem Zancudo. I mniej więcej takie obszary będziemy dzisiaj patrolować. Radiowozem, który dzisiaj użyjemy, jest oczywiście Dodge Charger w wersji malowania Georgia State Patrol, czyli jak najbardziej wszystko się zgadza, patrol stanowy. Jeżeli trzeba będzie, to wjedziemy na jakieś tam obrzeża Los Santos, ale no ogólnie zobaczymy, jakie dzisiaj będziemy mieli wezwania i co się będzie działo. Co tam się jakieś krzyki dzieją. No i cóż, myślę, że
Citizens reporting an 11351 on Great Ocean Highway.
coś tam się stało. Okej. 272, dzisiejszy kod radiowy. Przyjmuję zlecenie, jedziemy na miejsce wezwania. To jest jakaś vehicle blocking, traffic, okej, jakaś blokada. Coś tam się stało, zaraz zobaczymy. Zjeżdżamy sobie tutaj na offroadzik trochę. O kurde, co tu się stało? Okej, interakcja, to jest... Ty, nie ma pojazdu. W sensie nie ma tutaj właściciela pojazdu, nie? Kurde, nie to. Ty no, trochę nie grałem. Czekaj, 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 jak się przeszukiwało? Pojazd. Kurde, nie grałem. Nie grałem trochę, ale no to powinno być B moim zdaniem. A, G, dobra. Dobra, spiszemy rejestrację. I oczywiście przeszukamy pojazd. Zobaczymy, co robi ten opuszczony pojazd tutaj, prawda? <clears throat> Czyli tak. Maska i bag z fertilizą. Nie wiem, co to jest. Kurwa, kojarzę, ale nie mogę sobie zaraz... Jakiś... Nie, łom to nie. W każdym razie nie są to przedmioty nielegalne, a takie bardziej podejrzane. Ale no dobra, zobaczymy, do kogo należy pojazd. <clears throat> No dobra. A, jeszcze wiem, czego nie zrobiłem. To oczywiście radio wyłączyć, w sensie... O. Dobra, sprawdzamy oczywiście pojazdy. Jest to ten pojazd. Marco Polo, z brak ubezpieczenia. I teraz, nie, czy to nie jest ten przypadkiem? I teraz nie wiem, który to pojazd, więc no.
Najzwyczajniej w świecie jeszcze podejdę raz i spisz rejestrację, bo nie zakrzyknąłem. To jest 46EE. Dobra, zaraz zobaczymy. 46EE. To jest ten pojazd. Wszystko jest w porządku. Marian Dawson. Okej, wszystko jest tutaj w porządku, tak? Więc może to być pojazd kradziony czy coś, no cóż, my odholujemy ten pojazd, moim zdaniem. No i wtedy będzie musiał się i poinformujemy, no, tak zrobimy. Więc wezwiemy sobie lawetę. No mały holownik powinien tutaj sobie dać radę.
Tow truck. Assistance required on Great Ocean Highway.
No i cóż, zakończymy interwencję. Kończymy. Kod czwarty, 272 do wezwania do opuszczonego pojazdu.
10-4.
Jedzie już malutki holownik. Świetnie. Mam nadzieję, że we mnie nie przypierdzieli. Nie, ładnie, ładnie, ładnie. No i elegancko. Stój! O cholera. 272 do 00 podejmuje pościg za pojazdem kradzionym. Włączony alarm.
Citizens reporting a possible 480 in North Chumash. Units respond code 3.
Na pobocze, dobra, okej. Chyba się obejdzie bez... Chodź tutaj dalej, chodź dalej, chodź dalej, chodź dalej za mną. Tutaj jest więcej miejsca, słuchaj kolego. Jeszcze pachołek potrącił, no idiota. Okej. 272 do centrali. Podejmuję interwencję do kradzionego pojazdu. Kierowca to kobieta. Poproszę wyjścia. O, tutaj też mam zdublowany.
Hey, Kifflom.
Okej.
Thanks.
Dobra, Kate Diamond. Polisa jest, prawo jazdy jest. Sprawdzamy teraz pojazd, bo wiadomo, że to nie jest jej pojazd. Kate. Czy coś jeszcze mamy na nią? Prawko w ogóle przedawnione, gościu. Zajebała auto. To jest ten pojazd? No w każdym razie ona musi opuścić ten pojazd, to jest wiadomo, nie? Kradziony wóz. Proszę o opuszczenie.
I'll cut you a break. This time.
I widzisz,
LSPD, don't move a muscle.
Dublowało się tam i musiałem podjąć jeszcze raz.
Wait up! Wow! Hold up!
Oczywiście tutaj będzie areszt.
You ain't never getting out of prison!
Okej, tu się animacja przez drzwi. A nie, dobra. Bo te drzwi tutaj. Zaraz jeszcze co do czynności z tą panią. No to oczywiście rzecz jasna. Oczywiście rzecz jasna dokończymy co do czynności z tą grubszą panią. Na razie pani sobie tutaj stanie, a ja dokonam tutaj czynności z pojazdem. Oczywiście sprawdź pojazd w bazie. Virgio, a to jest Virgio, no.
Target vehicle license plate 26 Sam Henry Tom 008.
Pojazd skradziony, ok. Wezwij lawetę.
A possible stolen vehicle.
Duża laweta tutaj by się przydała.
Approach with caution. Tow truck. Assistance required in North Chumash.
Świetnie. Jeszcze przeszukamy, no ale to jest pojazd skradziony, więc jeżeli coś tu znajdziemy nielegalnego, to raczej do tej pani należące. Okej, jest w porządku. Dobra, jeżeli chodzi o pojazd, mamy tutaj sprawę rozwiązaną. Ale jeżeli chodzi o tą kobietę, to jak najbardziej tutaj jeszcze czynności będą. No bo wiadomo, mamy na razie kradzież. Co się stało z tym pojazdem? A, holownik, okej. Mamy na razie kradzież, brak prawka, ale to wiadomo, nie jest naćpana.
Appreciate it.
Oczywiście jeszcze przeszukamy sobie ją.
All units, we've got shots fired at an officer in North Chumash. Code 99, all units respond.
No przyjmujemy te wezwanie, ale to jest pani Buton, no okej. Dobra. To do czynności z tą panią, to potrzebujemy transport.
Assistance required in North Chumash.
272 do 00. Kończę interwencję z panią tutaj, która ukradła pojazd. Oczywiście tworzymy zarzuty. Kradzież rzeczy ruchomej. Niech będzie. Zapis zarzuty, cyk, mamy. I od razu jedziemy na wezwanie 700 metrów. Strzały do funkcjonariusza. Widzę, że nie tylko moja jednostka się za to bierze. To gdzieś tam widzę już jakieś pojazdy.
Mike, Oscar, Sam, in hot need of backup.
O kurde. Wsparcie, wsparcie.
Backup needed on Great Ocean Highway. Respond code 3.
Dispatch, Ocean 1 responding. We copy you. On standby.
Wow. O cholera, oberwaliśmy.
How's it going?
Uff, no natychmiastowo powiem tak.
How's it going?
Zatrzymamy ruch tutaj, oczywiście jak najbardziej zatrzymamy tutaj ruch. O cholera, czy mamy rannego funkcjonariusza jakiegoś? Dwóch napastników. O kurwa.
You can't hide, boy! We will track you down! Hi there.
Odsuń się. Próbuję go ranić. O, ładnie się tam wpierdalasz, gościu, na zakazie. Tym motocyklem.
How's it going? Hi there.
Spróbujemy tutaj pomóc. Przeprowadzamy reanimację. Napastnikami się w ogóle nie przejmujemy, wiadomo. Oni mogą poczekać. O kurwa. Więc tak, no. Koroner. Mamy martwą osobę.
Assistance required in North Chumash.
Jeszcze potrzebuję EMS, tylko ja się boję.
We've got an ambulance requested in North Chumash.
Dobra, EMS.
Units respond code 3.
Jedzie karetka. Zabezpieczmy broń. Mam jedną broń. Mam drugą broń, okej. Sprawdźmy pojazd, piszemy rejestrację. Może ogólnie... O kurwa, i karabin rifle i assault shotgun. No ładnie. Przeszukamy ciało. Chyba muszę otworzyć drogę, żeby te karetki podjechały, wiecie? Bo one tam ryczą, ale... Marychę jeszcze tutaj. Wiecie co tutaj zrobimy? Sprawdzimy pojazd w bazie. Bo już nie będę latać do radiowozu.
Target vehicle license plate 65 King George William Niners 13.
Pojazd skradziony.
A possible stolen vehicle. A tow truck. Caution. Assistance required in North Chumash.
No okej. Więc tak, no chyba muszę jednak otworzyć drogę, chociaż wiem, że to będzie bolesne, bo zaraz te tiry będą się wpierdalać. Na szczęście się nie wpierdalają. O, ładnie tam karetka się wjebała. Tutaj druga. Mamy dwie karetki, także będzie pomoc
There it is.
medyczna. No i miejmy nadzieję, no cóż, tutaj laweta już też podjedzie, tylko ta laweta to za bardzo się nie zmieści, chociaż mogłem poczekać z wezwaniem.
Here we go.
A nie, tu jest laweta. Okej.
It's a wrap for this one.
No cóż, jeżeli chodzi...
Give me a chance.
A ten co? A bo to supervisor, on się tepnął.
I can't believe it.
Bo ja niechcący wziąłem supervisora, bo tam pod jednym klawiszem mam kilka czynności, niestety muszę pozmieniać, bo się po parę miesiącach zmieniało i pozmieniało, wiecie o co chodzi, mody i tak dalej. Ach, szkoda gadać. Także tak, reanimacja jednej osoby się powiodła tutaj.
Perp located. In pursuit.
Nie gadaj, że on sobie tak po prostu...
A, już go pokarali, okej, już go pokarali.
Why'd we even show up?
Już go mają. O, udało się jednak.
Just a shame.
Świetnie. No więc dobra, wiecie co, ja trochę przestawię teraz radiowozy, żeby tutaj upłynnić ten ruch.
Nowhere to go.
Okej, mamy to. Czyli jeden... A, no pani to oczywiście też tutaj.
How's it going?
I see the perp. We're in pursuit.
Okej. No, okej, czyli tak. Laweta już jest wyznaczona, dobra. Okej, to powiedzmy tak, ja zostawiam tą sprawę dla nich, bo tutaj naprawdę jest już za dużo, za tłoczno tu jest, nie? Więc, no. 10-4, o kurwa. A, jakiś glitch graficzny.
You want trouble, you frickin' bozo? You're a dead man
Ty, no nie gadaj, że on mi tutaj...
walking.
No nie... No nie pierdol, że... Nie no, to takie losowe to było. O kurwa. O co tu chodzi? W to ja strzelam. A, bo te drzwi tu mają szybę, okej. Okej.
All right, tighten up. Don't let him get through.
No nie gadaj, że jeszcze ktoś.
You're going down!
Ogólnie nie... Załóż, udawajmy, że tego nie było, dobra? Bo to takie mech, że to jest szok, nie? Okej, jedziemy dalej. Udawajmy, że tego nie było, bo ja już nawet nie chciałem się wżywać wsparcia i tak dalej, bo tam jest jeszcze syf, który nie zakończyli, a jeszcze jak tutaj będzie syf, to już w ogóle, nie? Dobra, jedziemy dalej na Fort Zancudo i w kierunku Los Santos, drogą stanową numer 1. I zobaczymy, czy coś jeszcze nas tutaj będziecie czekać.
No i tu się pokręcimy, wjedziemy sobie tutaj. Poobserwujemy, czy wszystko w porządku.
Dispatch to all SWAT unit. We've got a person with a firearm in Davis.
Gdzie to jest? Oj, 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 oj. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
All units. Suspects last seen in Chumash.
Tu coś się dzieje. O Boże, no nie gadaj, że to taki call-out. Dobra, 4.
Attention unit 1, Adam 12. Citizens report a driver under the influence in Chumash.
Nie dowierzam, że ktoś trzeźwy zrobił takiego call-outa, co nie? No nie dowierzam, że ktoś trzeźwy to zrobił takiego call-outa do LSPDFR-a.
Roger. We're heading over now.
Poczekajcie, bo tam mamy podejrzany pojazd. Próbuję zbliżyć się do niego. To jest bodajże ten pojazd. Ale nie widzę niczego podejrzanego. Porusza się normalnie. Ale dobra, niech będzie. Zatrzymamy go do kontroli.
Damn it.
Coś tak oporowo, oporowo. 272 do centrali, podejmuję kontrolę drogową. No tutaj jest niestety cholera. Poproszę o opuszczenie wszystkich. No tak będzie lepiej. Uwierzcie mi.
Wait up!
I teraz tak.
Sprawdzimy sobie tą osobę, już nie będę w radiowozie tego sprawdził. Jason Stanfish, proszę o sprawdzenie, urodzony 2.8.97 roku. Okej. Sprawdzimy narkotest. No tak ogólnie podejrzany pojazd był niby, ale ja nie widzę tutaj na razie niczego
Thanks.
podejrzanego. Narkotest jest w porządku. Raczej do przeszukiwania nie mam, wiesz, o co się tutaj przypierdzielać. No raczej wszystko w porządku, tak? Ale możemy jeszcze sprawdzić pojazd w bazie. Emperor 45 LFF W095.
Target vehicle license plate 45 Lincoln Frank William 0 Niners 5.
Okej.
Target is 10-4.
Okej.
Don't come back around.
Wow! Hold up!
No to sprawdźmy tutaj dowód osobisty.
Kifflom. Appreciate it.
Okej. Pan może już wsiadać.
Go on!
Ah, nah.
No i pan raczej też, no tutaj niczego. No chyba, że jeszcze badanie alkomatem zrobimy, okej. No bo raczej nie mam tutaj pozwolenia, znaczy nie mam jakby... No nie mam podstaw to jest dobre słowo, nie mam podstaw do przeszukiwania go, wszystko jest tu okej, więc po prostu...
Thanks. I'll cut you a break. This time.
Więc po prostu może sobie jechać dalej.
God damn. Damn it.
I tyle.
We've got an 11351 in Tongva Hills.
272 do 00. Jadę na miejsce.
Dispatch, we got eyes on the perp.
Wow, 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 wow. Asekurowaliśmy do zatrzymania, do kontroli drogowej, ale niestety tutaj chłopak nam ucieka.
Got you surrounded.
Dispatch, suspect is now proceeding on foot.
I will shoot you. You're mine. Lame ass.
Bardzo ładnie.
You are under arrest.
Okej, zjedziemy sobie na pobocze. Bardzo dobra robota, panie. Motocyklista dał radę. Okej, wiesz co? Ja go przejmę. Przejmuję sprawę. Także nie musisz się już nim martwić. Jako detektyw
Jake Criminy.
służb szeryfowskich przejmuję sprawę.
Damn.
I zaraz tutaj wszystko sobie z panem tutaj wyjaśnimy, co tu się wydarzyło, tak? Proszę sobie tutaj stanąć i poczekać na mnie, bo przecież nie będę blokować drogi. Bo przecież nie będę blokować drogi z powodu jednego zatrzymanego.
Jesus Christ.
No.